To po prostu w domu wypiekę, no.
Nic się nie smaży.
Jeden wielki takiego zrobimy. Piernik. Dzień dobry moi drodzy, dzisiaj zapraszam Was do kuchni Planteon, by zrobić przepyszne i szybkie pierniczki. Do tego przepisu będziemy potrzebować 280 g mąki. Wszystko po prostu ze sobą łączymy. Możemy najpierw suche składniki, żeby dobrze je wymieszać. Więc tutaj weźmiemy sobie cukier kokosowy. On nada nam takiego fajnego, trochę karmelowego posmaku, ale możemy też użyć zwykły bądź zamiennik cukru. Tutaj równe 100 gramów. Takie pół szklanki. Następnie dodamy sobie łyżkę sody oczyszczonej. Nie łyżkę, łyżeczkę. No to nie będą takie pierniczki, które będą takie mocno puszyste. Ląduje do miski. I oczywiście niezastąpiona nasza przyprawa do piernika, która w środku nie ma cukru, nie ma mąki. Same dobre składniki, same przyprawy. Gorąco polecam. 3 łyżeczki. Można nawet poszaleć i dać 4. My jesteśmy tacy szaleni? 3,5 damy. 3 i troszeczkę. I wszystko ze sobą mieszamy. I teraz dodajemy pozostałe składniki. Zaczynamy od miodu. Około 1,5-2 łyżki takiego dobrego, naturalnego miodu. Najlepiej takiego właśnie płynnego, żeby nam się pierniczki lepiej uformowały. Jedno jajko i 90 gramów miękkiego, bardzo ważne, miękkiego masła. I najlepiej jakbyśmy mieli jakąś maszynę albo mikser. My tutaj posłużymy się tymi rękoma. Więc jeżeli ktoś nie ma takiego sprzętu, to jak najbardziej jest to przepis bardzo prosty i wykonalny w każdych warunkach. Wszystko ze sobą dobrze mieszamy.
Dobra, jesteśmy. Ciasto mamy uformowane. Teraz musimy je ładnie rozwałkować. Troszeczkę podsypujemy blat mąką, żeby nam się nie przykleiło. Bierzemy wałek i wałkujemy, też żeby nie były za cienkie. Takie 2 cm. Pierniczki najlepiej zrobić z takim minimum tygodniowym wyprzedzeniem, bo one po upieczeniu będą twarde, ale po kilku dniach już się zrobią takie fajnie miękciejsze i chrupiące jednocześnie. Jest to przepis, który robię co roku z całą moją rodzinką. Dobra, wybieramy kształty. Mamy misia, mamy pana pierniczka, aniołka i choinkę. Więc takie lądują na blaszkę do pieczenia, wyłożoną papierem. No i teraz nic, tylko się bawimy, aby całą blachę wypełnić. Z tej porcji wyjdą około dwie takie blaszki, no w zależności jakie tutaj kształty wybierzemy, ale takich mniejszych pierniczków to i nawet około 60 sztuk. I tak przygotowane pierniczki wkładamy do piekarnika nagrzanego do 180 stopni. Góra, dół bądź termoobieg około 10-12 minut, w zależności jakie duże są kształty, więc trzeba to pilnować, ale szybka akcja, 10 minut i pierniczki mamy gotowe. I my nie mamy piekarnika w studio, ale to nic, bo to magicznym sposobem w ciągu chwili nasze pierniczki się upiekły i znalazły się pod ladą, więc tak się prezentują. Obsypałam je trochę cukrem pudrem, ale oczywiście możemy je pięknie przydekorować. Polecamy nasz cukier kokosowy i również przyprawę do piernika, ponieważ to one robią naprawdę dużą robotę. No i życzymy Wam wesołych i smacznych świąt. Ale krótkie przepisy to nawet nie ma kogo po prostu angażować, bo muszę wymieszać, więc no.
Sama ze sobą będziesz gadać?
No. Będę rozmawiać z moimi ukochanymi widzami. Proszę bardzo, tak się prezentują, takie są piękne. Chcecie pierniczka?